Witaj drogi widzu, poczekaj chwilę, mam ci coś do powiedzenia. Nie musisz lajkować ani subskrybować tego filmu. Chciałbym ci tylko coś powiedzieć. Istnieje milion różnych kont na YouTubie, a ty kliknąłeś w moje. Jeżeli chciałbyś zostać i obejrzeć trochę filmu, byłbym ci bardzo wdzięczny. Ale jeżeli nie chcesz, nie zmuszam cię. Ale i tak zapraszam cię do całego odcinka. Jeżeli chcesz, obejrzyj go w całości, ale nie musisz. Serdecznie ci dziękuję i do zobaczenia. Cześć! Witajcie widzowie w pierwszym odcinku Minecrafta. Dzisiaj otwieramy sobie nową serię, jak widzicie na shaderach. Zobaczymy, jak to tam będzie. Czy to wypali ta seria, czy nie wypali. Miejmy nadzieję, że, że wam się spodoba po prostu i tyle. A ty, jak jesteś nowym widzem, nie musisz łapkować ani subskrybować tego kanału, ale mi to bardzo pomaga i, i tyle. Nawet nie musisz tego oglądać, jeżeli nie chcesz, ale jak zostaniesz i obejrzysz chociaż trochę, będzie mi bardzo miło. Bardzo staram się robić yy, na jak najlepsze filmy, jak najlepsze produkcje dla was i, i to się tylko dla mnie liczy, tak? Więc kto nie chce, no to naprawdę nie musi. Dobrze, my sobie wykopiemy dalej te drewno i zobaczymy, co, co się da zrobić w dzisiejszym odcinku. Na pewno coś tam pozbieramy, jakieś materiały. Może tutaj gdzieś przy wodzie fajnie się wybudujemy. Tam jeszcze chyba... Tam jest chyba jeszcze niedaleko nawet wioska. To zaraz tam zajdziemy. Ja to sobie tylko zrobię crafting, widzowie. Hmm, coś takiego najpierw. Później coś takiego na razie. I będzie nam łatwiej operować wszystkim, widzowie. I chyba trafiłem obok kopalni od razu na respie, ale miejmy nadzieję, że, że będzie fajnie. No, jednak nie kopalnia. Dobrze, widzowie, idziemy sobie teraz.
Fajnie by było jakby... O! Co on nam dał? Aha, nic nam chyba nie dał. Myślałem, że jak go zabiję, to coś nam da, ale... Jednak nie. Ten był zepsuty. Dobrze. Mm, pyk, pyk. Bardzo ładna woda jest na tych shaderach. Mam jeszcze parę innych do przetestowania, ale to nie będzie odcinek do testowania shaderów, a, a bardziej gameplayu. O. Tam jest chyba jakaś kopalnia, ale my tam na razie nie wchodzimy, żeby się nie utopić. I później jak się utopimy, to, to będzie bardzo źle. Mniej więcej interesuje mnie tamta wioska. Ogólnie to był losowy tam seed, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie, widzowie. Postaram się nagrywać regularnie, czyli bez żadnych opóźnień i innych rzeczy. Pan Kamień od nas odeszedł i raczej już nie będzie nagrywał. W ogóle ile? Nawet prawie osiemdziesiąt klatek mam. No, robi wrażenie, widzowie, robi wrażenie. Bardzo ładnie to wygląda. Oj. A, bo mi się skończyły bąbelki, widzowie. Skończyły się bąbelki. I bezsensownie bym umarł. Ale to jest takie no chwilowe. Hmm. Coś... Aha, tu dostałem. No trudno. Yy, pożyczymy od nich sobie trochę... Yy, jak to, co to było? A, siano. Przerobimy sobie to na chlebek. Będzie bardzo potrzebny. Yy, mają coś ciekawego? Tutaj raczej nie.
A few moments later.
Yy, ciekawe, co tam w tamtej chacie jest. O! Fajna rzecz jest. Sobie ją weźmiemy, widzowie. Tak dla ułatwienia. W sumie sam bym mógł ją skraftować, bo teraz jeszcze kamienia by mi brakowało tak naprawdę. Ale no, jak już jest, to weźmiemy sobie.
Płotków nie potrzebujemy. Ale z parę pochodni się przyda, nie powiem, że nie. Yy. Oj. No trudno. Dobrze i... Fajnie, fajnie te osadnicy. Nie powiem, że nie. Miejmy nadzieję, że nic nas na razie nie złapie. Ciekawe jak golem wygląda na tych shaderach. Aż podejdę. A, nic się nie zmieniło. Ale fajnie na niego blask pada. O! Sobie, weźmiemy sobie to i chyba... Nie. Golem, golem mnie akurat... Co? <laughs> Aha, czyli... Czyli on nie ma nic. Chyba. Albo tak kręci za głową. O! Mm. A ty masz coś dla mnie? A, nie masz nic. No to fajnie. Hmm. Czyli to jest taka jakby wioska osadników, ale trochę innych. Ale spora ta wioska jest, dziwo. O! Ominąłbym. Chlebek mamy. Trochę nasion i akację może sobie weźmę. Akację weźmę, bo może być nam potrzebna. I to też najlepiej weźmę. Teraz zrobimy tak, że sobie weźmiemy w łapkę pochodni, będzie nam świeciło. I teraz tak. Mm, to akacjowe drzewo jest jego tutaj sporo, więc przerobimy sobie go. E, zrobimy sobie siekierkę. Nie zrobimy siekierki sobie, bo trzeba najpierw zrobić patyki. Dobrze, i teraz tak. Cyk. I... A tu woda jest. Aha. To fajnie.
O. Tylko widzowie, nie wiem, czy to były te shadery akurat. Hmm. Chyba te. Tak fajnie świeciło mi w nocy. Tak, to są, to były te. Że tak fajnie świeciły mi w nocy pochodnie. Hmm. Uj. Tam jeszcze chyba nie byliśmy. Z tego co wiem. Nie, jednak tu byliśmy. Hmm, trochę dużo ta wioska się idzie pogubić, ale... Ale jest dobrze. Nie, tutaj nic nie ma. A tu już byliśmy.
A few moments later.
Oj! Oj, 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 oj. Tak, mam troszeczkę kłopotów. No, wiecie co, widzowie, może się prześpijmy tutaj. Tutaj tak w tym... Aha. Dobrze. Yy... O. W pobliżu są potwory, ale no nie... Na razie no... Ja bym chciał bardzo iść spać. Nie pod sobą, widzowie, zawsze nie pod sobą, bo jak wpadniemy do jakiegoś krateru i się rozbijemy, to będzie źle. A, w pobliżu jest utopiec, no tak.
Dobrze, widzowie, i raczej to już powinno udać się spać. Chociaż nie. O. A tak? Nie możesz teraz zasnąć, lubię, że są potwory. Hmm. Ja nie jestem przyszykowany na razie na, na, na bicie jakiekolwiek, ale spróbujmy się zdrzemnąć. Chociaż to nie jest teraz takie łatwe. No, ajajaj. Dobra, jestem, widzowie, jestem i trzeba piasku się trochę pozbyć. O. Dobrze, to my może pójdziemy sobie, widzowie, najpierw po to żelazo i chyba zakończymy ten odcinek, bo nawet długo trwa, a nie chcę, żeby za długo trwał. Oj. Dobrze, bruku będzie nam pod dostatkiem, więc chyba raczej nie musimy. No jakoś tak, widzowie, jakoś tak. Muszę sobie ulepszyć kilof. To jest wymagane teraz, widzowie, bo nie mam czym kopać. O, fajnie, pięknie. To trochę dziwne było, ale niech będzie.
To jest chyba dynia. Nie, arbuz. Ale tak dobrze. I tak dobrze widzowie, i tak. Hmm. Hmm. To chwilę. Czy teraz z wieśniakami się inaczej targuje? Czy, czy nie można już? Nie ten klik. On miał. No dobrze, zatrzymamy się gdzieś w jakiejś chacie. Takiej, w której jeszcze nie byliśmy. Chyba byliśmy we wszystkich. Tak mi się wydaje. Hmm. Nie no, tu byliśmy na pewno. No tutaj... Oj. Tu byliśmy. Pochodnie sobie pozbieramy, żeby nie marnować drewna, żeby zrobić węgiel. No i dobrze, i weźmiemy sobie to, to. Później będzie nam to potrzebne, ale no nie teraz. Miejmy nadzieję, że nie będą zdenerwowani, że pożyczamy to na stałe. O jajko mamy. Super. Ale dużo wody tutaj strasznie jest przy tej osadzie. Hmm. No, weźmiemy sobie jeszcze tą skrzynkę. Nie pogniewają się. Dobrze widzowie, zobaczymy, ile minut trwa film. Już dwadzieścia minut trwa film, widzowie, i chciałbym bardzo wam podziękować za oglądanie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu. Yy, oczywiście nie musicie tego subskrybować, jeżeli jeszcze to oglądacie. Jeżeli komuś się spodobał ten odcinek, to jest mi niezmiernie miło i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!